Siemanko moi mili, z tej strony Kermitus kropka p l, a to będzie nasz drugi odcinek z serii Minecraft na modach. No to zaczynajmy. Jak pamiętacie, w pierwszym odcinku opowiedziałem wam już o tych modach wszystkich, co mam. Teraz nie będę wam o nich gadać. O, lisek, taki fajny, słodziutki. Tylko może gryźć niekiedy. Czekajcie, sprawdzę tylko, na jakim poziomie trudności gramy. Normal to spoko. O, fajna góra. O, kuska. A może jabłuszko jej rzucimy? O, ciekawe. Hmm, jak ją nazwać? Jak ją nazwać? Hmm. Hmm. Mitzi. Mitzi będziesz. Mitzi. Czy się buźko? Czy się buźko? Dobra, kuska, chodź. Pójdziemy sobie tu. O, jedzie z nami do wody. To fajnie. O, czekajcie. No, nie możemy wsiąść, szkoda. To są chyba śliwki. Tak myślę, że to śliwki. Czekajcie, zmienię sobie tylko język na polski i możemy wracać do naszego świata. No i gotowe. I co to są? Plum. Hmm. Salt, walnuts. Szkoda, że to nie zmienia tego głosu. Węgiel. Kusko, jesteś tutaj? Mitzi. Nie, ona nas opuściła. To jest chyba rekin. Co, fikasz? Fikasz? Fikasz, głupi rekinie. No, to był rekin. Mitzi, wróć do mnie. Ła, kurde, pirania. Gdzie ona?
A, kolejna ikra. Mici, chodź. Chodź, Mici, Mici, Mici. Mici, Mici, Mici. Tylko uważaj na piranie. Chodź, Mici. Mici. Chodź tu. Brzydka koza. Brzydka. Afe. <clears throat> Hmm, a tutaj to co to jest? O, jakiś korytarz. Długi ten korytarz. Hmm. Mhm. Hmm, już się skończył. Tylko równo tyle czasu. Tyle drogi przebyłem. Ojej. Już noc jest. Ja pierdzielę. I, a to co to jest? Pelikan? Albo struś? Może jabłka jedzą? Nie. A może one tylko w nocy wychodzą i atakują? Nie, raczej nie atakują. Uuu, chyba ciasteczkowy creeper. Albo? Nie, to chyba płomienny. Znowu. Ej, nie uciekaj. Mały. Deski. O. Jest! Ciasteczkowy! A ten biały to chyba śnieżny. O, o. Mamo, mamo.
A masz, szkielecie, ty zły potworze. Dobra, musimy znaleźć sobie jakiś... A tutaj sobie zrobimy domek. Tylko bez potworów, żeby, żeby nie było potworów, bo znowu nas będą atakować, a nie mamy już za dużo życia. Te Elementars, Elemental Creepers się przydaje. Mamy ciasteczka do jedzenia, które bardzo mało jedzenia, które bardzo mało paska dodają. Ty, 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 ty. O, to było pyszne. Zjadłem sobie jeszcze. Ale już nie mogę, bo jestem pełny. Uff, aż mnie brzuch boli. Uff. Nie, tylko nie gravel. Chyba potem zmienimy lokalizację jakąś. Dobra, tutaj się zabarak- zabarykadujemy. Na chwilkę. O tak. No i przeczekamy tutaj chwilkę. Czekajcie, workbench się przyda. Proszę i kładziemy. Mm. Kurczę, nie mam trzciny. Gdybym sobie zrobił craft guide i bym wiedział, jak wszystko zbudować. Czekajcie, może tu jakaś trzcina jest. No, trzcinko, pokaż się, pokaż. O, tam jest. Kurde, to jest chyba błyskawicowy albo glowstone'owy creeper. Trzeba na nich, trzeba na nie uważać. Nie, to jest chyba glowstone'owy, bo błyskawicowy ma bardziej takie czarne paski.
Hej, Krypciusiu. Krypciuś, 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 Krypciuś. Gdzie uciekłeś? Ej, no gdzie on jest? Przecież był tutaj przed chwilą. A tu jest! Kurde, ja go nie widziałem. Co się tak gapisz? Co się tak gapisz? A! Ognisty! Idź precz. Ty demonie. Jak się robiło craft guide? Ja pierdzielę. Aha, fajnie, teraz nawet nie wiem, teraz nawet nie wiem, jak zrobić craft guide. Czemu tej książeczki nie mogę mieć na samym początku gry? O, wodny creeper. No, wodny creeper. Ale jak się tutaj dzisiaj dużo spawnuje. Aha, teraz fajnie. Gdzie my to mieliśmy domek? O, fajnie jak nam wybuchnie w wodzie. O. Kurczę, gdzie my ten domek mieliśmy taki ten początkowy zbudowany? O, ja cię kręcę. Jeszcze teraz nie wiem gdzie. To fajnie. Mm, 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 bardzo fajnie. A, tu jest. <laughs> Papier i tak się chyba książki robiło. O, i dwie książeczki. To nie wiem, może... Mm, cztery. Nie wiem, no, to może tak i tak? Nie, to może tak, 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 tak. Hmm. Albo tak? Nie, kurde, nie wiem jak to zrobić nawet.
To wiecie co, ja zrobię krótkie cięcie i zaraz się widzimy, ja zobaczę, jak zrobić craft guide. No to widzimy się za momencik, to do zobaczenia za momencik.
Dobra, witam was po
Po krótkiej przerwie już wiem, jak zrobić craft guide. Proszę, tak. Tutaj na środek damy workbench. No to pokażę wam tutaj kartki. Tutaj jeden workbench i tutaj książkę. Tu, tu, tu i w resztę miejsc wstawiamy książki i dzięki temu mamy craft guide, w którym mamy różne receptury do zrobienia wszystkiego. O, proszę. Wszystko możemy sobie zobaczyć, jak zrobić. O, proszę, jak itemki zrobić, kilofy, siekiery, te inne duperele, jak czarną materię stworzyć. O, proszę. Takie. Water. O, tak można zrobić czerwoną materię, ale to jest nieopłacalne. Tak możemy zrobić czarną materię. Albo inaczej też. O, proszę, mam tutaj pełno innych rzeczy do zrobienia. O, na przykład takie coś, jakieś takie rękawice, pierścienie różne. No, bardzo dużo różnych rzeczy. No. Tutaj sobie zaznaczyłem domek, żebym wiedział, gdzie mam przyjść, bo jak trzcinę ścinałem, to daleko się oddaliłem, chyba na trzysta klocków od tego. To bym jeszcze nawet nie wiedział, gdzie wrócić. No dobra, a teraz się zajmiemy szukaniem nowego miejsca na domek. Bez mojego zbędnego gadania. No chyba że chcecie, żebym tak głupio gadał. Jakiś porąbaniec. No, czekajcie, kilof już prawie skończony. No, jeszcze się nie wykończył. A tutaj się pobawimy. No, proszę, już skończony kilof. Kolejne jabłuszka, ale to nie zbieramy jeszcze. Uuu, fajne górki. Au. Dobra, a teraz wam muszę coś obiecać. Że na pewno jutro nagram odcinek z Antfarma z Axonem. A jeśli nie, to możecie mnie odsubskrybować, nazwać idiotą, downem. Wszystko możecie mi zrobić, jak nie nagram. No dobra. To chyba tyle w tym odcinku. Na razie nie mamy nic zbudowanego. Ale w kolejnym odcinku na pewno zbudujemy sobie domek i będzie wszystko dobrze. No to Do zobaczenia. Cześć. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie moje filmy, dodawajcie do ulubionych. To ja się z wami żegnam. Do usłyszenia w następnym odcinku z naszej serii Minecraft na modach. No to cześć, pa, do zobaczenia.